Dziś w MultiDO Fun czekoladowy challenge, bo nic nie smakuje lepiej niż czekolada, dlatego to wideo na pewno spodoba się każdemu. Zostańcie z nami! Sprawdźmy, jakie pyszności kryją się pod kloszem w tej rundzie. Co? Kaktus? Ale co mam z nim zrobić? To ciekawe, a co ja mam? Też kaktus? Dziwne. Naprawdę musimy je zjeść? Przecież są takie kolące. Nie wiem, myślę, że powinniśmy zacząć od sprawdzenia, jak kłujące są te igły. Jest tylko jeden sposób, aby to zrobić. Dziwne, w ogóle nie kłuje. Wiem, to czekolada. Zak, nie masz pojęcia, jak się cieszę. Nie muszę się borykać z kłującym kaktusem, bo mam czekoladowego. I jest pyszny. O, nie wiedziałem, że takie istnieją. Jeśli twój kaktus jest czekoladowy, to mój pewnie też. Poprawiłaś mi humor. Wreszcie zjem pyszny posiłek. Aj! Co się stało? Co z tobą? Dlaczego twój nos jest taki czerwony? Wszystko przez tego głupiego kaktusa. Pomóż mi! Tak, beze mnie nie dasz rady. Igły w nosie, igły w języku, wszędzie igły. Biedny Zak. Nie mogę sobie wyobrazić, jak to bardzo boli. Teraz jest dużo lepiej, dzięki tobie. Ale i tak zamierzam zająć się tym kaktusem i żadne igły nie będą mi przeszkadzać. Można je po prostu zdmuchnąć i pociąć kaktusa na kawałki przy pomocy siekiery. Tylko nie we mnie! Wow, co za dokładność. Dobra robota, Zak. Dzięki. Ale najtrudniejsze dopiero przede mną. Teraz muszę zjeść to paskudztwo. Fu, co za ohyda. Zak, no dalej, brawo, wierzę w ciebie. Możesz to zrobić. Zak, jesteś mistrzem! Zostało jeszcze tylko troszeczkę, jeszcze tylko kilka kęsów. Hurra! Udało ci się! Czy to kaktus na chorągiewce? Nie zniosę kolejnego. Ups, Zakowi chyba nie za bardzo spodobała się moja flaga. Sprawdźmy, co tym razem dostałyśmy. O, to lody czekoladowe. Co za pyszności.
Okay, here we go!
A ja mam zwykłą kukurydzę. Mam nadzieję, że z czekoladą będzie smakować lepiej. Ale lody czekoladowe i tak są lepsze niż kukurydza. Oczywiście. Jednak dzisiaj możesz te lody tylko powąchać. Myślę, że jeśli do lodów czekoladowych dodam trochę czekolady, to będą jeszcze lepsze. To lody czekoladowe do kwadratu. Coś mi mówi, że będę zachwycona.
Wow, co za zapach. O tak. Co za pyszności. Nigdy nie można mieć za dużo lodów czekoladowych. Chciałabym zjeść je wszystkie naraz, to jest zbyt pyszne, żeby przedłużać. Rewelacja. Już od samego patrzenia robi mi się zimno. Emma, po co się tak męczysz? To powiedział, że się męczę. Po prostu delektuję się każdym kawałkiem tych lodów. Naprawdę robi się tu chłodno, czy mi się wydaje? Może lepiej zamknijmy okno. Jakie to jest pysz... A nie mówiłam? Emma zamieniła się w sopel. Ostrzegałam cię, żebyś nie jadła tyle lodów. To zbyt niebezpieczne. Czyli reszta lodów jest teraz moja. Ale fajnie! Znów tu jestem. Dlatego ten lód jest mój. Nawet nie myśl, że możesz mi ukraść taki smakołyk. Nigdy go nie oddam. Lepiej zajmij się swoją niesmaczną kukurydzą. No zaczynaj! Dlaczego niesmaczną? Może fontanna czekoladowa zamieni ją w coś wyjątkowego? Czekolada zazwyczaj jest w stanie wiele zdziałać. I jak? Pomogło? Nie, to okropne. Kto w ogóle wpadł na pomysł jedzenia kukurydzy? Nie można z niej nawet nic ugotować. Chociaż mam pewien pomysł. Z kukurydzy przecież robi się pyszne rzeczy. Zazwyczaj kupuje się jej w kinie przed filmem. Chyba wiem, o czym mówisz. Oczywiście, ponieważ właśnie teraz zamierzam zwykłe ziarna kukurydzy zamienić w popcorn. Zrobię to za pomocą prawdziwej spawarki. Tata nauczył mnie, jak z niej korzystać. Gotowe. To niesamowite. Rewelacja. Muszę to tylko wsypać do wiaderka na popcorn. Już nie mogę się doczekać, kiedy to zjem. Zwłaszcza gdy popcorn poleję czekoladą. Wyobraź sobie, co z tego powstanie. To nawet brzmi bardzo smakowicie. No to czas to jeść. Od tak dawna mam ochotę na coś pysznego.
O tak, ten popcorn przerósł moje oczekiwania. Masz go tak dużo. Może podzielisz się ze mną? Nie, sama to zjem. Czyli będę musiała zabrać ci ten popcorn sama. Daj mi go, szybko! Z przyjaciółmi trzeba się dzielić. Nie ma mowy! Co ty zrobiłaś? Teraz cały popcorn znajdzie się na stole. Ale wiaderko upadło dokładnie tam, gdzie powinno. A ja nie mam nic przeciwko zjedzeniu takiego pysznego popcornu ze stołu. Zak, czekaj. Sprawdźmy, kto pierwszy podniesie klosz. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Wygrałam. Na to liczyłam. Jako pierwsze zobaczę mój smakołyk.
Awesome!
Ojej, truskawki w czekoladzie są pyszne i takie ładne. I prawie zdrowe. Ja też chcę takie mieć. Oczywiście, są nie tylko pyszne, ale też bardzo aromatyczne. Ale zanim je zjem, pokażę ci, jak się żongluje. No naprawdę jesteś mistrzem. Masz teraz całą buzię w czekoladzie.
Okay.
Ciekawe, co ja dostałem.
Awesome!
Wow, to prawdziwe truskawki. Teraz ja ci pokażę, jak się naprawdę żongluje. No widzę. Nie jestem jedyną osobą, która nie potrafi żonglować. Mam po prostu pecha. Ale moje owoce smakują lepiej. Tak, to smak lata. Super. Wiem, mam świetny pomysł. Ej, dlaczego ja mam cierpieć z powodu twojego pomysłu? Przestań rzucać śmieciami. To nie jest śmieszne. No i po co krzyczysz? Wpadłem na genialny pomysł. Zamierzam zrobić koktajl mleczny. Koktajl? Też chcę. Tak, z pysznym mlekiem. Nie ma nic bardziej apetycznego niż własnoręcznie przygotowane smoothie.
Cool!
Przecież nie umiesz gotować. Nie trzeba umieć gotować, żeby przygotować pyszny koktajl. Zaraz zobaczysz. Jestem pewien, że wyjdzie rewelacyjny. Jak to apetycznie wygląda. Zgadzam się. Doskonałym dodatkiem będzie bita śmietana.
Awesome!
Tylko spójrz, co wyszło. Też chciałabym tego spróbować. Jeszcze czego? To mój koktajl. Chciwus. Ale mam świetny pomysł, żeby dać ci nauczkę. Do tego celu użyję bitej śmietany. Zak, przygotuj się na coś wyjątkowego. To twoja kara! Trzeba było widzieć swoją minę. Podczas gdy ty będziesz dochodził do siebie, ja szybko opróżnię twoją szklankę z koktajlem. Co robisz? Stój, to jest moje! Kurczę. Zostało mi tylko zlizać śmietankę z twarzy. To niesprawiedliwe. Może niesprawiedliwe, ale pyszne. Teraz jestem gotowa na drugą część mojego pysznego posiłku. Truskawki w czekoladzie. Zak, spójrz, jakie podrzuca mi łapie, widzisz? Lepiej podziel się ze mną. Dlaczego miałabym to robić? Nie widzę powodu. Zaraz, gdzie jest moja truskawka? Była tuż nade mną. I ta też przepadła? Co się dzieje? To na pewno nie ja. Przecież widzę czekoladę na twojej buzi. Sprawdźmy, jak posmakuje ci ostry sos. Myślę, że będzie bardzo dobry. Sprawdzimy. Złapałem. Nie sądziłem, że tak łatwo da się nabrać. I jak? Smakuje? Tak, rewelacja. Oj, coś tu jednak nie gra. A! Masz nauczkę, żeby nie kraść cudzych smakołyków. Ogień robi się zbyt silny. Czas to zgasić. Zak, wszystko w porządku? Tak, ale było naprawdę gorąco. Wow, ile tu pysznych i ładnych babeczek. Ja też mam szczęście, bo mam burgera i to takiego dużego. Nie wiem, jak będzie smakował, gdy obleję go czekoladą. Ale myślę, że jeśli połączę smacznego burgera ze smaczną czekoladą, wyjdzie coś nierealnego. Sprawdźmy.
Uh-oh.
To wygląda paskudnie. I takie jest! Fuj! Osobno są o wiele lepsze. Myślę, że ugryzę burgera z drugiej strony.
Stój! To wbrew zasadom. Trzeba go jeść z czekoladą. Nudziara. Po co psuć tak pyszny posiłek? Wolałabym zjeść burgera i czekoladę osobno. Ale jeśli tak trzeba. Fu, co za ohyda. Nigdy nie sądziłam, że będę tak niezadowolona z burgera i czekolady. Okropność. Nie masz pojęcia, jak zabawna jest twoja mina. Dałam radę. Mam też jeden bardzo chytry plan. Ale żadna czekolada nie zepsuje pysznych babeczek. Wręcz przeciwnie, ulepszy je. Pyszności. Mogłabym je jeść bez końca. Nadszedł czas, aby zrealizować mój plan. Jeśli Suzy uważa, że jest fajniejsza ode mnie, to trzeba dać jej nauczkę. Odrobina keczupu w czekoladzie na pewno nie zaszkodzi. Jakie to jest dobre! Jak ja się cieszę! Nigdy wcześniej nie jadłam tak pysznych babeczek. Ojej! Fu! Co się dzieje? Dlaczego babeczki nagle zaczęły smakować jak keczup? Bo to jest keczupowy atak! Myślę, że to będzie świetna zabawa. Wiesz, co będzie naprawdę zabawne? Zobaczyć twoją twarz, gdy będzie na niej keczup. A masz! Proszę! Hej, co ty zrobiłaś? To było niepotrzebne. Zaraz oberwiesz. Nie, proszę, stop! Mam na sobie makijaż. Przestań! Emma, zapłacisz za to. Ja mam jeszcze czekoladę. Czyli chcesz mnie pobrudzić? Myślisz, że tak nie potrafię? A masz! Tak? Jak ci nie wstyd? Jestem już zmęczona. Ja też. Pogódźmy się. Zgadzam się. Na kanale MultiDO Fun zawsze znajdziesz jeszcze więcej fajnych challenge'y. Subskrybuj kanał, aby mieć pewność, że niczego nie przegapisz.